Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale Antyfakty. Ze mną Gimper, witaj.
A dzień dobry, witam serdecznie.
Dlaczego nie w roli prowadzącego? Bo taka oferta była.
Nie było takiej oferty.
Rozmowy były.
Nie było takiej rozmowy.
Sheeya powiedziała, że były.
Sheeya powiedziała, że były. A czy rozmowy były dwa lata temu, zanim zostałem zawodnikiem Federacji Fame. Jak Gola był u mnie w programie, to rozmawialiśmy, żebym prowadził. Był nawet taki moment, że rzucali stawki, natomiast to było w momencie, jak bardzo tutaj taki związany jeszcze z federacją był Arek Pan Pawłowski. I ja powiedziałem, że... I to było już po występie Człowieka Wargi, Maćka Dąbrowskiego z dupy. Ja zobaczyłem, jak zareagowali na zmianę prowadzącego i powiedziałem, że nie chcę. W sensie, że to jest za duże ryzyko. Yy, Zmiana prowadzącego to jest zawsze bardzo duże wyzwanie, jeżeli prowadzący jest lubiany. Jeżeli już na przykład, to po tym, jak yy, Maćka z dupy nie polubili, jakbym od razu na kolejną wszedł, że on słabo wyszedł, wypadł, ja bym wszedł po nim, no to miałoby to sens. Ale jak wrócił lubiany pan Pawłowski w tamtym czasie i ten, no to średnio. Zmiana prowadzącego, no teraz widzimy Roberta na przykład też.
Właśnie, i jak?
Znaczy, na żywo uważam, że to wchodziło, ale widziałem, że w internecie ludzie totalnie nie kupili, że to nie, nie złapali tego vibe'u. Uważam tak, pierwsze koty za płoty, zupełnie inny styl prowadzenia niż Sylwka. Mi się bardziej styl Sylwka podobał, e, natomiast widziałem, że Robertowi zajebiście zależało, przygotował bardzo dużo rzeczy. Myślę, że vibe nie we wszystkim do końca siadł. Myślę, że chciał zrobić z tego roast, tylko nie poinformował uczestników, że są kurwa na roastie. I wyszło przez to niezręcznie. E, dalej ja myślę, że Robert jest jakby ogarniętym facetem, wyciągnie wnioski i następnym razem będzie lepiej.
To by też się oberwało rykoszetem.
Tak, a mi się bardzo podobał tekścik, <laughs> to był bardzo dobry, bardzo poszanowałem i podobał mi się też bardzo tekst, że teraz trąby od pizdy dostanę, to było, więc jakby te teksty były git, to jakby to był fajny pomysł, tylko właśnie jakoś tak kurwa, nie wiem, one dzisiaj nie wchodziły po prostu.
I tak na szyi, szyi jakoś tak usiadł bardziej.
Usiadł, nie, ładnie uważam i przegiął pałę, znaczy ja rozumiem konwencję, wiesz, ja na moich odcinkach kiedyś ludzi tam od kurew wyzywałem i jechałem, więc ja rozumiem, więc ja rozumiem kurwa insult comedy i wiesz, mnie to nie rusza, Klaudia też jest zdystansowana, ale przez to, że on wszedł w konwencję, w której nie była reszta ludzi.
<laughs> O, wyzywałeś, wyzywałeś.
I wiesz, ja rozumiem, że to była konwencja i że on nie miał nic złego na myśli, bo go kurwa też znam prywatnie, on nie jest takim gościem, e, ale od, odbiła się konwencja, jest zgrzyt, kurwa, jak w Simsach masz z kimś relację na zero, a od razu klikniesz opcję, wiesz, pocałunek, to masz, wiesz, no i, no i to, to było to, co zrobił Robert.
To właśnie odrzucenie. Myślisz, że został odebrany przez publikę internetową tak jak właśnie z dupy? Bo troszeczkę poszedł w, te, w taką konwencję.
Podobnie, podobnie, podobnie i to źle, potem myślę między panelami chyba przeczytał trochę komentarzy, potem już w trzeciej części trochę spuścił z tonu. I jak Robert wszedł w Real Talk, to uważam, że szło mu zajebiście. Real Talk do Fabijańskiego, że zaczął gadać mordo, słuchaj, ten, jak on łamie konwencję, łamie czwartą ścianę, wychodzi jakby, wiesz, poza ramy tego, co się dzieje, zaczyna pytać o wizerunek, bo on kuma kurwa ten świat, on tu jest od lat, to to było zajebiste.
Myślisz, że jest w nim potencjał na prowadzącego, dobrego prowadzącego?
Jest ogromny, tylko musi obejrzeć, przeanalizować, wyciągnąć dobre wnioski. To nie będzie łatwe pod naporem negatywnych komentarzy, ale Robert jest Robertem, więc wierzę, że sobie poradzi.
Sylwester Wardęga wróci do roli prowadzącego twoim zdaniem kiedyś?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, jakbym był federacją, to bym go gościnnie na pewno zapraszał, e, bo z Sylwkiem, myślę, warto dobrze żyć.
Dobra, a te programy, bo wiadomo już, że Robert nie będzie ich prowadził, przynajmniej nie wszystkie. To dlaczego ty je będziesz właśnie prowadził?
Nie wiem, bo nie dostałem oferty. Jakbym dostał ofertę, ja bym tak jakby chętnie, lubię. Zresztą widziałeś, jak ja gadałem z Czarkiem. Ja, kurwa, lubię zadawać pytania, drążyć, powodować dyskusję.
No też wszedłeś w te komentarii, tak, że byłbyś takim naturalnym y, zamiennikiem za Sylwestra, mimo wszystko.
Ja doskon- doskonale się w tym czuję, więc ja bardzo chętnie, natomiast wiesz, to jest taka fucha, że ja nie pójdę pierwszy i nie powiem, cześć, weźcie mnie, jeżeli...
Ale szczerze, serio nie było żadnej propozycji?
Nie było żadnej oferty. Nie było żadnej oferty.
Dziwne.
Prowadziłem, odezwali się do mnie, żebym prowadził lożę szyderców na szesnastce.
Okej.
Im się bardzo podobało, prowadziłem wywiady z ludźmi.
Okej.
Myślę, że było bardzo spoko, z Matim Sochą żeśmy to robili. Jeżeli federacja wyjdzie z taką propozycją, to ja bardzo chętnie o niej porozmawiam.
Okay.
Spróbujemy dogadać warunki. Natomiast mi jest też bardzo dobrze w roli zawodnika. Pieniądze za walkę są lepsze niż za prowadzenie. Polubiłem bicie się.
Ciekawej chyba.
Tak, ciekawiej, polubiłem bicie się, wiesz, otwieram teraz swój klub, już otworzyłem sobie, drugiego stycznia jest otwarty, Hunter, gorąco zapraszamy. Mam dzisiaj, nawet jestem już w stroju klubowym, to prototyp na razie, będziemy dopracowywać. E, więc wiesz, ja w to wszedłem pełną parą, wiesz, sport kocham, lubię to, bardzo dobrze jest mi na macie. Bardzo lubię też zadawać pytania, więc wiesz, na przykład na galach, na których bym nie walczył, bardzo chętnie, ale to federacja musi chcieć. E, jeżeli ludzie będą chcieli, jeżeli federacja będzie zainteresowana, to jak najbardziej jestem otwarty na rozmowy.
Ty wiesz, kto będzie prowadził te programy?
Nie mam pojęcia.
Szczerze? A jakbyś miał wytypować, to kogo byś wytypował, żeby prowadził? Z tych osób, które yy, no gdzieś tam się przewijały, że będą prowadziły też yy, konferencje, no bo nie wiem, czy ty, czy wiesz, ale też byłeś gdzieś tam w tej gronie yy, faworytów yy, społeczności, że jednak będą prowadzili yy, te konferencje, jeszcze gdzieś tam był Mateusz Socha i tak dalej. Kto twoim zdaniem będzie prowadził cage, face to face oprócz Huberta?
Nie wiem, ja uważam, że Boxdel robi bardzo dobrą robotę jako prowadzący. Yy, Sylwek robił też bardzo dobrą robotę jako prowadzący. Ciężko mi sobie wyobrazić kogoś innego na ich miejscu. Uważam, że mało jest takich osobowości. Może mógłby to być jakiś Revo, ale on jest, tak, kurczę, nie wiem, on jest chyba za flegmatyczny na programy na żywo. Choć to świetnie się sprawdza jakby w tym kanale, który robi, ale nie wiem, czy do programów na żywo on byłby dobry. To jest trudne pytanie. Nie, nie, nie umiem ci powiedzieć.
Ciężko.
Nie zna, nie widzę takiej osoby.
Dobra, jeśli chodzi jeszcze o twoją, w końcu przejdziemy do twojej, do twojej walki z Czarkiem. Jak ty to, jak ty to widzisz? No bo jednak mimo wszystko chyba Czarek ma gorsze warunki fizyczne od ciebie.
Styp, stypa bingo u nas można grać, nie?
Przynajmniej ja tak...
Ta, sportowe podejście, szacunek dla przeciwnika, dwa treningi dziennie yy, i w ogóle, tak, na pewno yy, będzie prostszym przeciwnikiem niż Trąba, co nie oznacza, że prostym. Yy, bije się kurwa nie w osiem jeden, limicie wagowym, tylko w siedem zero, yy, tam siedemdziesiąt trzysta, czyli tak jak powinienem, pod mój wzrost metr siedemdziesiąt jest bardzo dobra waga, świetnie się czuję, jestem kurwa lekki, silny, sprawny. Na osiem zero byłem ulanym klocem, to był fatalny błąd, że, że zgodziłem się na tak wysoki limit. Yy, Trąba był przeciwnikiem wyższym, był przeciwnikiem cięższym, był przeciwnikiem dłużej ćwiczącym.
No ale dobrze się zaprezentowałeś w walce z Trąbą.
Czy... Yy, dziękuję.
Fajna walka.
Myślę, że dobrze wyszło. Pierwsza runda jak najbardziej jestem zadowolony, w drugiej kurwa skończyło się paliwo, więc yy, tam, tam już gameplan się rozsypał.
Czarek jest przeciwnikiem mojego wzrostu, lżejszym, mniej doświadczonym. Ja jestem bogatszy o wyjście do oktagonu.
Ty jesteś zdecydowanym faworytem w tej walce.
Jestem zdecydowanym faworytem, mam też jakby dużą presję na sobie z racji, wiesz, że teraz otwieram klub, więc ludzie będą patrzeć, jak te wyniki sportowe trochę będą z tym łączyć, więc teraz już, wiesz, bo no tak to czy wygrywasz, czy przegrywasz, wypłata jest taka sama i tak długo jak dajesz dobre walki, federacja będzie chciała cię brać. Teraz jednak, jeżeli reprezentuję pewien brand, jakim jest Hunter, to czuję, że ta presja na wyniki jest trochę większa, chociaż ja otwarcie mówię, że tutaj, wiesz, jestem inwestorem, odpowiadam za marketing, częścią sportową zajmuje się mój wspólnik Krzysztof Węgrowski, dwadzieścia lat ćwiczy M M A, gdzie uczy M M A, ćwiczy znacznie dłużej, czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu, więc jakby on jest od części sportowej, ale jednak myślę, że ludzie będą to łączyć. To jest tak jak, wiesz, dentysta musi mieć kurwa ładne zęby jednak. Więc to jest, wypadałoby i to w ogóle nie świadczy o tym, jakie on ma umiejętności dentystyczne, ale ludzie na to patrzą, więc tak, wiem, że to jest istotne, natomiast mnie to napędza, ja dobrze się czuję pod presją i lubię to.
No wypadałoby. Wizytówka. Dobrze, jeszcze dwa pytania. Ban Nitro, jakbyś się mógł wypowiedzieć w takim temacie tego, co może się wydarzyć w przyszłości. No bo teraz ma bana, wiadomo, że jest skancelowany przez YouTube'a, przez Twitcha. Jak to będzie twoim zdaniem wyglądało w przyszłości? Czy on dostanie tego unbana, wróci na YouTube'a, czy jednak już to jest e, tak mocno, tak mocno gdzieś tam ten ukorzeniony ten ban, że już po prostu nie, nie wróci na, na platformę?
Mhm. Uważam, że permban na całą platformę trochę za mocny, to, to zresztą mówiłem na odcinku i uważam, znając politykę i podejście YouTube'a, że nie wróci.
Że nie wróci.
Nitro, że mimo, że wszyscy by chcieli, to go nie odbanują.
A to taka pokazówka, twoim zdaniem?
Yy, tak, uważam.
Żeby pokazać, że kurczę, my możemy wywalić każdego, jeśli będzie nam podskakiwał?
Tak. Tak, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Wyczuli koniunkturę, że po filmie, nie wiem, ale się dowiem, był bardzo dobry drive na to. Nitrowi się zbierało od dawna. Dobrze, że dostał po łapach, ale dostał za mocno. Po prostu o wiele dostał za mocno.
Za mocno.
No, lubię go, jest bardzo dobrym moim przyjacielem, więc też mam inne, wiesz, no robiliśmy razem biznes, rozmawiamy prywatnie, też zresztą pomagałem mu, podrzucałem jakieś tam kontakty do YouTube'a swoje prywatne.
Dlatego pytam. Oczywiście.
Natomiast on nawet na live'ie u Sylwka powiedział, że YouTube nie odpisuje mu, w dupie go mają, zrobili pokazówkę, że mogą i żeby twórcy się troszkę uspokoili.
To jest taki polityczny przykład, nie? Że, że jak, jak, jak go weźmiemy za mordę, to inni już nie będą podskakiwać, bo pokażemy, że możemy każdego odciąć.
Jest, ale tak, natomiast on przeginał wielokrotnie i na pewno ta kwestia słuszności tego bana jest dyskusyjna.
No tak, oczywiście.
Ja zdanie mam jakie mam, jest to oczywiście subiektywne, zaburzone moją relacją z Sergiuszem.
No ta waga tego, tego co zrobili, yy, jeśli chodzi o tego całego bana, jest chyba z, z, za mocna, prawda? W ten sposób.
Jest, ale to moim zdaniem YouTube tego nie zmieni i Nitro będzie miał bardzo trudno. On też musi troszeczkę się zastanowić, bo wiesz, dostał bana na Twitchu, dostał bana na YouTube'a, jest w konflikcie z Federacją Fame, która też daje, wiesz, media.
A dalej leci z tematem. Bombkę mu wysłali na, na święta, ale, ale pęknięta.
Wysłali mu, no to dobrze. Pęknięto mu wysłali, to niedobrze.
<laughs> Doszło pęknie, doszło.
To niedobrze, ale wiesz, w Fame'ie też już nie chce występować, więc jakby...
To może znak.
Z...
Ale transmitował dzisiaj konfę.
To dobrze, to fajnie, ale zmniejsza mu się, wiesz, ilość miejsc, gdzie on może się pokazywać, a on sam mówi, że to kocha, to jest jego życie, więc on musi się zastanowić, czy...
No tak. No widać, że, że takie wzruszenie w nim mocne było, tak emocjonalnie do tego podszedł, gdzieś tam nawet chyba uronił łzę, jak mówił, mówił o tym.
Nie dziwię się, no wyjebali mu dziesięć lat pracy do kosza, też bym uronił łzę, więc musi się zastanowić, czy, czy chce pozostać w stu procentach sobą, Czy może dalej istnieć?
No tak, oczywiście.
Bo może być tak, że będzie gnojony po prostu butem i że będzie miał ciężko, jeżeli... No polityka kurwa jest jaka jest, czy to dobrze? Nie, ale myślę, że można znaleźć balans pomiędzy byciem sobą a gryzieniem się czasem w język.
Dobra, podobno nie ma głupich pytań. Yy, te za...
I o, niech to będzie ostatnie pytanie.
Ostatnie teraz?
Dawaj, no.
Dobra, to jak ostatnie to um, Trans T V, ty bardzo znaczy wymownie wypowiedziałeś się na temat działalności Natana i, i Ferrariego. Jak ty skomentujesz tę działalność i potem to, co się wydarzyło z człowiekiem o pseudonimie Apteka?
Ja nie bardzo wyblurujmy jego cenz- pseudonim, bo ja uważam, że ten człowiek nie powinien być promowany w żaden sposób za to, za to jak się zachował. Uważam, że było to atencyjne poddymienie, jakby stricte, żeby dostać walkę, nawet nie z Ferrarim, tylko w ogóle, żeby zaistnieć. Nie podobało mi się to. E, takie rzeczy. Ja zastanawiałem się w ogóle, czy robić o tym newsa i czy to w ogóle doklejać. E, więc to jest jedna rzecz. Jeżeli chodzi o jakby Trans T V, uważam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent tego kontentu jest spoko. Tańczenie, kurwa, z lady boyami, tuk-tukiem, kurwa, masaże, zajebiście, spoko. E, ja to nie, nie oglądam, nie? Ale rozumiem, dlaczego kogoś może to bawić i fascynować. Fantastyczne w ogóle, super haha. Z Natanem dzisiaj pionę zbiliśmy za Madin też zresztą spoko. Niektóre teksty, no nie były ok i o tym też powiedziałem na odcinku. Sorry, ale mówienie yes, yes, very good, o kurwa, ale jebią ci stopy. No nie, to jest jakby, wiesz, wykorzystywanie bariery językowej, żeby kogoś przypierdolić i go obśmiać. Nie było to w porządku. Natomiast myślę, że te dziewczyny tak długo jak zarabiały pieniądze, to niekoniecznie im to przeszkadzało, więc trochę widzowie wygrywali, oni wygrywali, te dziewczyny wygrywały, one mają za tego hajs.
Każdy tego tortu trochę
No, w sensie, no one się tym zajmują, że siedzą jakby w żenujących warunkach, ładnie się uśmiechają i robią rzeczy, na które być może niekoniecznie mają ochotę. Taka jest ich praca, taką wybrały ścieżkę kariery. Wiedziały od początku, do kogo przychodzą, mogły w każdej chwili wyjść. To nie jest tak, że one są jakimiś strasznymi ofiarami, natomiast to nie zmienia faktu, że pewne zachowania były nie okej.
Dzięki. Ostatnie to ostatnie.
Dziękuję ślicznie.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.